E, Mamy zaszczyt Państwa zaprosić na międzynarodową wystawę, która odbywa się w Szczecinie. Jest to wystawa zorganizowana przez Cat Pomerania Szczecin. Na tej wystawie Państwo mogą zobaczyć bardzo ciekawe okazy kotów. Między innymi przyjechali do nas hodowcy z Niemiec, z różnych zakątków Polski. E, Koty, jakie możemy zobaczyć, to bardzo duża lista e, ras. Między innymi są to egzotyki, persy, ragdole. E, Proszę Państwa, możemy zobaczyć koty norweskie, Maine Coony. W sobotę, czyli dzisiaj, mamy organizowane show rasy Devon Rex. Jutro natomiast e, wybieramy najpiękniejszego kota e, niedzielnej wystawy, tak zwany w cudzysłowie kot anioł. Będzie to kot o kolorze białym. Zapraszamy Państwa wszystkich na zwiedzanie. Można tutaj kupić, zakupić sobie dodatkowe jakieś akcesoria e, dla kociaków, dla zwierząt e, i porozmawiać z hodowcami przede wszystkim na temat e, hodowli kotów, zdrowia kotów, pielęgnacji, a dodatkowo możemy zaobserwować e, oceny sędziowskie.
Jest bardzo mocno święty, jak widać.
No nie wiemy, nie wiemy.
On jest taki malutki.
Tak.
Mały. A można dotykać?
Można.
Ale mama.